Halo, halo, witam bardzo serdecznie, jestem hajtv i Epic Games wprowadziło ukrytą aktualizację do Fortnite'a. Mianowicie mowa tutaj o trzecim dzikim tygodniu w Fortnite'cie. Ten tydzień jest naprawdę mega wyjątkowy i mega wspaniały, dlatego że mamy zwiększony drop łuków impulsowych, bounce padów, rybek tych skoko, skoko ryb. No i impulsy lecą wszędzie, jest to mega O P, można dojeżdżać i kasować graczy. Właśnie na tym odcinku będziemy testowali różową Ghoul Trooperkę i będziemy każdego dojeżdżali. Naprawdę były niesamowite akcje, na przykład taka.
Yeah, no, I'm serving like a milli rocket.
Wow! Albo taka.
Skin clear, still look young.
No chyba, że ta.
Miller knockers, money in my pocket.
Dostał?
Don't call me a money pocket, engine get to rocket. It sound like a thunder rocket.
Coś to, ta, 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 ta.
Yeah, I still love my baby even when.
Oglądaj odcinek do samego końca, a my lecimy z temacikiem. Let's go!
Ale zanim przejdziemy do odcinka, mam dla ciebie mega fajnego skina, mianowicie skiny N B A. Jeżeli chciałbyś zgarnąć jednego skina z N B A, to pamiętaj, zostaw łapeczkę w górę, suba na kanale, dzwoneczek i napisz w komentarzu, którym komentarzem jesteś. No i oczywiście nie zapomnij wpisać kod do sklepu MARIZYT. Nie przedłużając, lecimy z odcinkiem, let's go!
Oro na całym serwerze, powiem wam tak, rozkminiłem dwie miejscówki, na które teraz latam, czyli jest to tartak, bo jest zlecenie i spazik i jest również złoty skar. Odcinek podjazdowy to bardziej spazito.
E, napiszcie w komentarzu, co byście bardziej wybrali, czy Spaza, czy Skara Złotego.
Dobra, szybka potka, yy, autko i w Hermionę. Dobrze, że tego Marzena nie usłyszała, że w Hermionę będę wjeżdżał. O nie, ma... Ma spa... Yy, pompę. A! Sam siebie wysadził. Five head, byczku, elo. Elo, wariaciku, dobra, dobra, dobra. Neymar, stary, o nie. Czego on mi dał? Co to jest? Dobra, to nie był Neymar. <gasps> Bounce pady są, let's go. O nie, o nie, cii. Patrz, patrz na to! sto piętnaście i leży gościu! W domu, w domu jest. Box, box. Dostaję, dostaję na pyrę. Nie, no to P dziewięćdziesiąt to jest oro sto procent, panowie. Siema, Renegade Raider, dawaj kolejne zlecenie, bo tutaj y, presujemy, presujemy ofensywnie. O nie, auto mi zjeżdża. Dobra, dawaj to auto. Wymienimy sobie furę. Szybka, szybka wymiana auta. Bierzemy terenową y, furę. Mam prawo jazdy od osiemnastego roku życia. Znam się na tym. Dobra, leją się, jest walka. I... O nie, zlikwidowali mojego oponenta. O, wariacie. Teraz ja tam wlatuję. Ma R P G A. Elo, byczku mali... <gasps> Złoty spas! Let's go! Mamy złotego spaza, mamy... Ej, tych impulsów to teraz tyle leci. Co to jest? To jest łuk impulsowy? Dobra, jest przede mną typ.
Ale porobiony! Co Haju porobił go? Ojajajajajaj, tutaj były małe kłopoty ze skakaniem. Kolejny, kolejny. Dobra, zgarniam te... Złoty spas! Ej, skąd oni mają takie luty? Palato! Chłop totalnie nie wie, co się dzieje! Ja kocham te impulsy, kocham te impulsy! Ej, infantry! Ale zostawiam to P dziewięćdziesiąt, zostawiam to P dziewięćdziesiąt. Teraz latam po całej mapie jak król! Dostał? Palato, palato! Dostał? Coś to, co, ta, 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 ta. O nie. Daj się wyhealować, wariacie! Poczekaj chwilkę, zaraz przyjdę po ciebie. Wow! Co Haju dał? Jakie oro tutaj robię? No nie no, Haju jest nie do zatrzymania, stary! Ło, chłopie, jakie oro tutaj Haju robi, proszę państwa! Jest gościu! Ale laser! I jak Haju, nie, nie no widzowie, to jest niepoważne! To, co się wyprawia, to co ja robię tutaj, to to jest niepoważne! Palato! Ja dostał! I palato, dokończenie! dziewięć procent bot! No, bot, bot, bot. A, ja, ja też, ale no, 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 no nie wiem, no. Ej, stary, kocham impulsy. Czy on daje zlecenie? Nie wiem, w sumie. Czy on daje zlecenie? Panie szeryfie! Szeryf, dajesz zlecenie? Nie dajesz. Gościu! Szybki movement. Pamiętajcie, szybki movement nie jest zły. Co jest? Gościu! On tutaj kampi mocno. On gdzieś uciekł, do krzaka chyba.
Pa na to! Patrz na to! Jeszcze raz, patrz na to! Jakie L dwa? Pode mną jest. Strzały? W Q. Nie no, to jest mega dobre! Czekajcie, tam dwie osoby zostały. Spróbujmy zrobić łuk challenge. Dostał? Leży! Dobra, łuk challenge, let's go! Co jest? On ma jakiegoś ognistego łuka. Dostał! Czekaj. Czekaj, mam plan, mam plan, stary. Na ostatniego mam plan. Czekaj, niech się wychyli. O nie. Co on robi? Dobra, wychylił się. Patrz na to. Daj ta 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 ta. Dobra, jest, wychyla się, wychyla się. A, zaraz padnę! Nie, to było głupie, to było głupie. Pani, pani Kuro!
A! No, poczułem się chyba e, kozakiem w tą gierkę i za bardzo chciałem przykozaczyć. E, także widzowie, mega dziękuję za oglądanie, bardzo was pozdrawiam. No i wielkie dzięki, że byliście na odcinku, że oglądacie odcinki. Zapraszam was na drugi kanał, drugi kanał znajdziecie w opisie, zapraszam bardzo serdecznie. Ja was pozdrawiam, trzymajcie się, heja! Pusz.